Jeszcze 4 lata temu wydawało mi się, że dobrze wiem, na czym stoję. Że mogę myśleć o swojej zawodowej przyszłości, mogę planować wakacje z rodziną, a potem przyszedł wirus z Chin i na 2 lata nasze życie stanęło do góry nogami. I kiedy powoli zaczęliśmy je sobie odbudowywać, wtedy za naszą wschodnią granicą wybuchła pełnoskalowa wojna, co radykalnie zachwiało poczuciem bezpieczeństwa wielu z nas. Dlatego dzisiaj wiem jedno. Pewna jest tylko niepewność. I dlatego tej niepewności chcemy się w nowej więzi przyglądać. We wszystkich trzech działach: społecznym, religijnym i kulturalnym. Nie chcemy dawać prostych odpowiedzi na złożone problemy, ponieważ takich odpowiedzi najzwyczajniej w świecie nie ma. Chcemy w zamian wskazywać pewne tropy, wydeptywać ostrożnie ścieżki, podsuwać jakieś wskazówki, szukać przebłysków światła. I mamy głęboką nadzieję, że ten numer więzi, który jeszcze pachnie farbą drukarską, może być dla Państwa inspiracją we własnych poszukiwaniach. Być może razem z więzią będą mogli Państwo wyruszyć na poszukiwanie swojej osobistej ścieżki, która pozwoli się odnaleźć w tym świecie, w którym straciliśmy stare punkty odniesienia. Polecam.